Witam, z tej strony Mateusz Pełen Energii. Dzisiaj powiem Wam dwa słowa o więźbach dachowych. Generalnie skupimy się na dwóch rodzajach więźb dachowych, na więźbie wznoszonej w sposób tradycyjny oraz na więźbie prefabrykowanej. Najbardziej popularną jest więźba tradycyjna, ma ona szereg zalet. Do zalet więźby tradycyjnej możemy przede wszystkim zaliczyć fakt, że łatwo ją adaptować i wprowadzać drobne zmiany podczas realizacji budowy, co zdecydowanie jest niemożliwe, kiedy mamy więźbę prefabrykowaną. Musimy też pamiętać, że łatwiej zagospodarować czy wykorzystać przestrzeń na stryżku, kiedy decydujemy się na więźbę tradycyjną, ponieważ nie mamy tylu wiązarów i elementów, które wchodzą w skład tych wiązarów, które ograniczają nam tą przestrzeń. Jednym z największych plusów więźby tradycyjnej jest możliwość wykorzystania jej elementów w sposób wizualny. Mam tu na myśli eksponowanie tych elementów poza obrys okapu dachu, poza elewację, co również jest niemożliwe w przypadku wiązarów prefabrykowanych. Teraz chciałbym przejść do plusów wiązarów prefabrykowanych, których również jest sporo. Przede wszystkim musimy wiedzieć, że są to elementy produkowane na zakładzie prefabrykacji, nie na placu budowy, dzięki czemu mamy gwarancję, że jakość wykonania pewnych połączeń, także jakość samego materiału jest naprawdę z najwyższej półki, co daje nam gwarancję trwałości danego budynku. Co więcej, więźba tradycyjna jest docinana na miejscu budowy, co naraża nam pewne elementy na brak impregnacji. Więźba prefabrykowana przyjeżdża cała, zaimpregnowana we wszystkich miejscach, daje nam to też gwarancję, że to drewno wytrzyma naprawdę długie lata. Poza tym szybkość wznoszenia. Myślę, że tutaj bez dwóch zdań przewaga więźby prefabrykowanej. W małym domku nie ma problemu, żeby postawić dach w jeden dzień, w dwa dni, nawet całkiem skomplikowane konstrukcje nie zabierają dużo czasu. To dopiero cegiełka spośród całego domu. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o więźbach, zapraszamy na naszą stronę w w w kropka dom pełen energii kropka p l.